Tak, właśnie tą piosenką chcieliśmy podziękować, aczkolwiek mamy też podziękowania takie wydrukowane i to ja teraz...
Dobrze, ja mam jeszcze prośbę, czy mógłbym zrobić takie zdjęcie was wszystkich w czapkach i z tym bardzo bym prosił.
Zdjęcie. Ktoś prosił.
Może być, może nie rozwijajcie, bo to nie ma.
Piotr, uciekaj do tego zdjęcia. Zrobisz sobie.
To rozwijajcie, to nie ma problemu, że się go zaczyta.
A nie lepiej jakbyś ty był na tym zdjęciu?
Przepraszam, poczekaj, ja sobie jedno zrobię.
Siostro Izabelo.
Nowoczesny kościół.
Uwaga.
No właśnie, sekundę. No bo nie, jeszcze wszystkich nie widzę. Teraz dopiero widać wszystkich.
Uśmiechnij się ładnie. No, dawaj, dawaj.